Siemano, z tej strony Svert, dzisiaj case dropik, skrzyneczki premium. Potwieramy. Troszkę ich jest tutaj. Też te kurczaki dosz-, dorobiły do tego, że jest ich po prostu więcej. Więc sobie potwieramy. Sprawdzimy, jak one dają. Wiem, że ten Supreme. Supreme to jest coś fajnego. Coś, co nam często daje kosy za ponad tysiaka. Jedną sobie dzisiaj otworzymy, jeżeli nam starczy oczywiście środków. No i by się przydało trafić. Przed tym kodzik promocyjny. Wpisz sobie, widzu, kodzik Svert i wbij sobie na stronkę oczywiście, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią. Skrzyneczka Silver jeden ci, ci, na ciebie czeka za złoty dwadzieścia pięć do otworzenia, jeżeli nie odbierałeś, oraz jedenaście procent więcej przy wpłacie. Dodatkowo evencik, więc dodatkowe skinki również ci tutaj sobie powpadają w jakimś na przykład generatorze, w kartach, pyk, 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 czy w kapsułach. Oj, tak, tak nic. dwanaście, dwadzieścia i osiem, dobra. Jednak coś tu się kryło i piątka jeszcze do tego, spoko. Yy, dobra. Więc no skrzyneczka Supreme, na skrzyneczce Supreme pobieramy wszelkie marzenia. Wiem, że miałem otworzyć skrzynkę, bo otwieraliśmy Wildfire'a, była naprawdę spoko. Mieliśmy potwierać następną, ale to już w następnym filmie jakimś się potwiera. Na razie trzeba tu się skupić, na przykład Incredible Chicken dwadzieścia pięć złotych. Pokaż mi to. Muertosik nam wypada. Bardzo ładny skinek, dwadzieścia cztery złote, no na zero powiedzmy. Grinder za sześć. I do tego Incredible Chicken da nam Dragon Kinga. dwadzieścia osiem, dobra, w Battle Scarredzie. Się zastanawiam, czemu to takie tanie, ale to Battle Scarred. Ale plus. <clears throat> Dobra. Z kurczaków coś jeszcze otworzymy. Możemy otworzyć sobie jednego Death Chickena. Siup. Dobrze, że ten Point Desire, a nie Nitro. Bo by było źle, a tak to jest osiemdziesiąt siedem chociaż. Dobra, ale uciekamy z niego, żeby tutaj jeszcze starczyło nam na inne skrzynki. No Baby Yoda. Tam powiedzieć o tej skrzynce. cztery złote ona kosztuje. Ma dziewięćdziesiąt siedem procent na karambita. Takiego, <laughs> oczywiście w graffiti. No i resztę skinów tutaj. Dropnęliśmy na odcinku kiedyś to. Znaczy no w poprzednim odcinku jak był z Baby Yody, czyli nie wiem kiedy to było, z dwa miesiące temu. Tego Classic Knife'a za tysiąc. Więc dać się da. Ale dzisiaj nie widzę powodzenia, bo trochę trzeba się też naklikać i mieć giga szczęście, żeby tutaj trafić. No ale może chociaż coś za siedemdziesiąt złotych jakby wpadło. Dobra, ostatni raz.
No nie. Dzisiaj się nie popisała. Urodzinowa, dwadzieścia pięć złotych. Otwórzmy. I ona skrywa w sobie... Myślałem, że Brightwatera. Ratroda, Walencję. Nie ma. I jeszcze raz. Fosfor. Legit Glass, dwadzieścia pięć złotych. Coś tu wpadło. A nie, bo ile ona kosztuje? Aha, dwadzieścia pięć. No to jednak ta urodzinowa taka lekko, lekko podkradła nam. Dobra, jeszcze damy jej tak, taką szansę. I również się nie popisała, także z niej uciekamy. Na przykład do Smoka za siedemdziesiąt pięć złotych. Smoczek. Uuu. Golden Coil. On fajny. Asimov. czterysta pięćdziesiąt sześć złotych Asimov i Decimator. Jak ze skrzynki za siedemdziesiąt złotych, to, to Decimator jest sztosem, nie? Znaczy nie Decimator, tylko Asimov oczywiście, ale Decimator też dał na plus. No i dobra, takie rzeczy to mi się podobają. To może jakiś Supremek. Nawet na dwa nas będzie stać. Jeżeli coś da, to może na więcej. Proszę jakąś kosę zarzuć. No dalej, leć, leć. Dawaj, bo w razie czego potrzebujemy sto dwadzieścia trzy złote. Coś za sto dwadzieścia trzy złote chodź. osiemnaście. No i lipa. I lipa ten Supreme. Smoka dała elegancję Francję totalną. Ale Supreme dzisiaj nie chciał. Patrz. Też fajnie chyba. No, na plus. Teraz trochę minus. O, shit. No i się przeliczyliśmy.
No dobra. Tego Suprema kiedyś pociśniemy jeszcze. No o, wiem kiedy pociśniemy Suprema, bo Supreme potrafi dać super rzeczy. Suprema pociśniemy wtedy, jak w końcu wbijemy tego golda. No troszeczkę spadło, no sorry. Przepraszam, że tak się stało, ale... No może jakiś ten milion nazbieramy tego golda. Wtedy, jak nam da multum kasy, bo na pewno będzie dużo. No to Supreme wleci. Dobra, dziękuję wam za obejrzenie odcinka. Pamiętaj o kodziku Svert widzu. I, i tyle. Widzimy się na stronce. No i może na strumyku, bo fajnie by było, jakbyś widzu wbił na strumyka, zostawił teraz dzwoneczek. Albo wbił na Discorda, bo są info o strumykach, a my tam sobie skinki rozdajemy, więc jeżeli chcesz jakieś skiny powygrywać, to zapraszam. Siemano.